Co dzieje się w Parlamencie Europejskim? Dlaczego lewicowi eurodeputowani znowu wzięli sobie za cel ataków w Polskę? Dlaczego grillując nasz kraj wspierają Putina? Będzie też oczywiście o naszym parlamencie. Naszym gościem przy telefonie jest politolog z uczelni Łazarskiego, Artur Wróblewski. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Mieliśmy rozmawiać o kolejnym skandalu w Parlamencie Europejskim, ale nim do tego tematu przejdziemy, nie mogę nie zapytać, nie poprosić o ocenę tego warcholstwa i chamstwa posłów opozycji dzisiaj w polskim Sejmie podczas wystąpienia premiera Mateusza Morawieckiego. Wydzierali się, krzyczeli, odwracali do, no właściwie można powiedzieć, że uniemożliwiali zupełnie przemówienie, zabranie głosu przez premiera Morawieckiego. Nie da się tego opisać. Słyszałem zresztą komentarze ludzi, którym daleko od polityki, którzy no, nie mogli zrozumieć, jak ludzie kulturalni, wybrani przez naród, wykształceni, przynajmniej w większości, mogą tak skandalicznie się zachowywać. Przy nich, przy tych zachowaniach mam wrażenie, że atmosfera na stadionie wśród kibiców jest takim teatrem kultury wręcz, bo według jakichś zasad jednak.
No, wydaje się zatem, empirycznie stwierdzamy, że nie do końca ludzie kulturalni i na poziomie zostali wybrani do Sejmu. Nie każdy, kto promuje siebie sprawnie i ma pieniądze, jest człowiekiem kulturalnym. Natomiast nie ma wątpliwości, że niezależnie od sympatii politycznych, od kraju, od miejsca, od pory dnia, należy przestrzegać pewnej etykiety, szczególnie w parlamencie, ale dotyczy to również innych sytuacji życiowych poza parlamentem. Człowiek kulturalny jest zawsze kulturalny. I dlatego tego typu zachowanie budzi niesmak, bo potrzebna jest pewna etykieta, można powiedzieć, dyplomatyczna w takich miejscach jak polski Sejm szczególnie.
To jak w tym kontekście ocenić etykietę, którą wykorzystał, z której skorzystał z sejmowej trybuny szef Polskiego Stronnictwa Ludowego, który krzyczał do premiera takimi słowami: patologiczny kłamca. Chciałem zapytać pana, czy posłowie za takie bezczelności, za takie zarzuty, za takie słowa nie powinni być po prostu karani finansowo?
No, to jest kwestia odpowiedzialności posła, takiej odpowiedzialności regulaminowej za złamanie dobrego obyczaju, ale to jest trochę symboliczne karanie, bo przecież mandat jest powierzony przez ludzi, przez wyborców i nie można odebrać posłowi, ale poza tym mamy kwestię jednak tego mandatu formalnego, materialnego, czyli związanego z mandatem posła. I z tego powodu nie można takich osób właściwie karać, są, można powiedzieć, po prostu bezkarne. To jest kwestia zakresu też tego mandatu, już nie tylko za słowa i pewne rzeczy, które robią w parlamencie, ale generalnie też poza parlamentem.
Przypomnijmy, że tego typu dyskusja odnośnie tego zakresu immunitetu posła występuje w kontekście również dyskusji o immunitecie na przykład sędziego czy prokuratora, czy on ma być bardzo szeroki, prawda, absolutny, czy też zawężony do prowadzonej działalności w ramach swoich wykonywanych obowiązków. Natomiast nie ma wątpliwości, że zachowanie posłów w pewnym sensie przenosi się na społeczeństwo en général, prawda? Czyli ten zły przykład, on jakby promieniuje i psują się obyczaje, można powiedzieć, w narodzie, kiedy no, pewnego rodzaju ludzie powołani do tego, żeby być pewnym wzorem również zachowania, no po prostu naruszają zasady współżycia społecznego, bo przecież niezależnie od poglądów, no nie należy stawiać na taką konfrontację, na kłótnię, tylko szukać kompromisu. Polityka jest sztuką znajdowania kompromisu. Dobry polityk to ten, nie ten, który nakrzyczy najwięcej, tylko i ten, kto powyzywa najwięcej, tylko ten, kto znajdzie ponad podziałami rozwiązanie pewnych problemów. I jest lubiany.
A może to wynika z tej słabości jakiejś, z braku właśnie kompetencji, z braku pomysłów na to, żeby czymś Polakom zaimponować i to jest dlatego przyjmuje taki obraz choćby szef Polskiego Stronnictwa Ludowego, krzycząc z sejmowej mównicy patologiczny kłamca pod adresem premiera polskiego rządu. No jakby nie oceniać pana premiera, można nie być jego zwolennikiem, ale no, pewne standardy, tak jak pan słusznie zauważy, powinny być przestrzegane. Ale ponieważ czas nam płynie, więc chciałbym jeszcze przejść do drugiego tematu zasadniczego, na który się umawialiśmy też. Parlament Europejski podczas sesji plenarnej w Strasburgu przyjął rezolucję krytykującą Komisję Europejską za akceptację ważnego dla Polski Krajowego Planu Odbudowy. Co z tego dla nas wynika, pana zdaniem?
No, tutaj w pewnym sensie poruszamy tematy, które się łączą, dlatego że w polskiej polityce widzieliśmy dzisiaj przykład stawiania na konfrontację, sensacjonalizm, kto głośniej krzyczy, i na konfrontację czy konflikt, tak jak Carl Schmitt to w teologii politycznej, w innych dziełach opisywał 100 lat temu, że najlepiej w polityce jak jest jakiś konflikt, prawda? Wtedy się wygrywa coś tam. I tak samo tutaj w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim widzieliśmy głosowanie tej rezolucji, która 411 osób za tym głosowało, tylko 129 bodajże przeciw, która wzywa do tego, żeby w pewnym sensie dalej robić problemy polskiemu społeczeństwu, żeby nie przyjmować pieniędzy, mimo że krajowy plan odbudowy został przyjęty czy zaakceptowany przez szefową komisji, no to w takim razie trzeba właśnie doprowadzić do tego, żeby odwołać szefową komisji poprzez motion of censure, czyli taki instrument, który można przetłumaczyć jako po prostu wniosek o brak zaufania dla szefowej komisji i to jest jak gdyby stale podsycany ten ferment przez ludzi, którzy otwarcie sympatyzują z polską opozycją. Czyli możemy postrzegać to, co dzieje się w Brukseli, jako pewnego rodzaju działanie, które ma pomóc polskiej opozycji w podsycaniu właśnie tego konfliktu, niepokoju, troski o to, czy będą te pieniądze, czy nie. I będzie to pewnie tak długo trwało, aż nadejdą wybory parlamentarne. Czyli może to potrwać jeszcze do jesieni przyszłego roku.
No tak.
Takie blokowanie i podkładanie nogi rządowi, który jednak reprezentuje nasze wszystkie interesy, niezależnie od naszych poglądów politycznych.
Warto tutaj przypomnieć, że europosłowie PO Janina Ochojska, Polski 2050 Szymona Hołowni, jak Róża Thun, czy Lewicy Włodzimierz Cimoszewicz, czy Robert Biedroń, oni też przyłożyli rękę do atakowania Polski, no i pozbawiania nas, naszych firm, samorządów pieniędzy należących się Polsce z KPO właśnie. No, ale chciałem zapytać, jak pan ocenia to zachowanie tych naszych eurodeputowanych, naszych jak naszych, no, eurodeputowanych z Polski, którzy ewidentnie działają na szkodę naszego państwa.
No to jest w tym sensie niezrozumiałe działanie, że nie widzimy tego we Francji, w Niemczech, w Danii, prawda, w Austrii, to znaczy przenoszenia konfliktu wewnętrznego, jeszcze szukania pomocy przez, nie wiem, posłów CDU albo innych z innego kraju, prawda, gdzieś tam dla swoich wewnętrznych spraw w Niemczech na polu Brukseli. Pamiętajmy, że ci posłowie, których wymienił pan redaktor, współpracują z panem Guy Verhofstadtem czy panią Welt, to właśnie są ci wnioskodawcy, jeszcze jest tam ten Hiszpan, wnioskodawcy tego jak gdyby wotum nieufności dla pani szefowej Komisji Europejskiej. Mamy wiele osób, które po prostu wspiera tam, w tym parlamencie, opozycyjnych europarlamentarzystów z Polski, a oni wykorzystują ich po to, żeby rozgrywać politykę polską. Natomiast wynika to ze słabości. No, politycy mocni, silni, którzy mają coś do powiedzenia, mogą wygrać wybory bez problemu. Wybory, nikt nie mówi, że w Polsce nie mamy wolnych wyborów. Natomiast oni nie wygrywają tych wyborów, prawda? Któreś wybory wygrała obecna partia rządząca. Więc słabość powoduje, że jest to odwołanie się do kwestii praworządności, mechanizmu warunkowości, czyli uwarunkowania wypłaty środków z funduszu Next Generation, czyli tego odbudowy, prawda, i budowania odporności. Jest przenoszenie ustawiczne problemów Sądu Najwyższego, KRS-u i innych rzeczy na grunt brukselski. To kompromituje kraj, osłabia nasz i w pewnym sensie, tak jak zostało powiedziane, no pomaga no chociażby tej narracji Putina, prawda, że Unia jest skłócona albo że można ją skłócić, prawda, bo kraje są.
W tym duchu to komentował też europoseł Bogdan Rzońca z Prawa i Sprawiedliwości dla Polskiej Agencji Prasowej, mówiąc właśnie, że polska opozycja w parlamencie z PO, Lewicy czy Polski 2050 fałszywie informuje innych europosłów o sytuacji w Polsce i liczy, że zagranica pomoże po prostu obalić rząd Zjednoczonej Prawicy. Rezolucja ma znamiona działań na rzecz Putina. Tak udzielił takiego wywiadu Bogdan Rzońca Polskiej Agencji Prasowej. Ja chciałem jeszcze zapytać pana, jak to jest właśnie w tym Parlamencie Europejskim, że europosłowie, czyli liberałowie, czy z tych środowisk lewicowych atakują Polskę, doszukują się tutaj działań braku praworządności, tymczasem zamykają oczy albo nie widzą w ogóle na przykład, jak policja brutalnie atakowała ludzi w żółtych kamizelkach, tak zwany protest żółtych kamizelek we Francji na przykład.
Dlatego, że atakują czy przepychają te wszystkie rezolucje, projekty rezolucji ludzie zaprzyjaźnieni z obecną opozycją polską, czyli na przykład Guy Verhofstadt, który czy wcześniej Timmermans, Wiera Jourowa, którzy się fotografują. Guy Verhofstadt był szefem ALDE, to się przekształciło w Renew Europe, czyli Odnowić Europę, w nową taką eurogrupę, to są liberałowie, socjaliści. I oni po prostu wykonują pewne zadanie, o które zostali poproszeni przez polskich europarlamentarzystów opozycyjnych. Natomiast pamiętajmy, że taki Guy Verhofstadt kompletnie nie jest na przykład dla mnie wiarygodny, bo pracował dla belgijskiej firmy, która transportowej, która ma tankowce i miała LNG wozić dla Gazpromu.
Putina też przecież.
W innej firmie belgijsko-francuskiej też pracował. To są firmy miliarderów. Nie będę wymieniał tutaj nazw tych firm. On zarabiał łącznie około 200 tysięcy euro miesięcznie w tych firmach obok swojego wynagrodzenia jako europarlamentarzysta i dlatego był pod takim pewnym śledztwem Transparency International Europe, czyli organizacji, która bada możliwość korupcji istniejącej w Europarlamencie, bo on po prostu działał na pograniczu polityki i biznesu. Nawet nie były to obrotowe, czyli przechodzenie z jednego do drugiego, tylko po prostu w tym samym czasie pracował dla tych firm z Putina czy Wingazu, który w tej chwili jest całkowicie w rosyjskim kapitale. To jest taka niemiecka firma, która powstała. Także ci ludzie po prostu moim zdaniem mają pewnego rodzaju agendę, którą realizują, natomiast wartości są to drugorzędna sprawa i nie patrzą na to, czy tam pałuje się żółte kamizelki, czy też przymyka oko na dostawy broni do Rosji.
Co Francuzi czynili, prawda, czy handluje się z Rosją pomimo zbrodni, które popełniają od czasów Gruzji przecież jeszcze, prawda, bo to już jest kolejna wojna napastnicza Federacji Rosyjskiej.
Embargo, tak. No to, co pan powiedział, wiele wyjaśnia. Miejmy nadzieję, że Polacy są mądrzejsi niż bezprogramowi politycy i dostrzegają również te rzeczy, o których pan wspomniał. Bardzo panu dziękuję za ten komentarz, za znaleziony czas.
Dziękuję uprzejmie za zaproszenie.
Dobrego popołudnia. Politolog z uczelni Łazarskiego Artur Wróblewski był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.